Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Ja się nazywam Magda i dzisiaj zapraszam Was na taki luźny, pogadankowy filmik. Ja mam dzisiaj soczek z wyciskanych owoców, taki kupny, ale Wy sobie zobaczcie jakieś kawki, herbatki, usiądźcie wygodnie i sobie pogadamy i czekam też na Wasze komentarze, bo jestem na maksa ciekawa tego, jaką Wy macie opinię na ten temat, bo jest to taki temat dość dynamiczny, zmienny i taki, wiecie, w procesie mam wrażenie, który się kształtuje i który widać, że się po prostu na przełomie lat bardzo zmienia. A będziemy dzisiaj rozmawiać o wizerunku dzieci w internecie. Ja już się wypowiadałam na ten temat na moim Instagramie, na którego, by the way, bardzo serdecznie zapraszam. Tam jesteśmy ze sobą na bieżąco, codziennie, także no będzie mi miło, jeśli wpadniecie. Tak czy owak w czerwcu bodajże wypowiadałam się na ten temat i no, wydaje mi się, że dość rozsądnie na ten temat się wypowiedziałam i podtrzymuję wszystko, co mówiłam wtedy. Ale ja tam nie miałam takiej informacji zwrotnej o Was, co Wy na ten temat sądzicie, a tutaj mam nadzieję, że po prostu w komentarzach wytworzymy jakąś fajną dyskusję. Powiem Wam, że ja od samego początku, jak jeszcze nie miałam dziecka, to tak delikatnie zawsze ten temat był mi bliski. W sensie zawsze zastanawiało mnie to, hmm, czy to jest ok, czy to nie jest ok. Zawsze. Natomiast ten problem wyszedł na wierzch w momencie, kiedy sama urodziłam dziecko. No i jednocześnie działając w internecie pojawiła się taka zagwozdka, czy ja powinnam publikować twarz dziecka, powinnam publikować jego wizerunek, czy może powinnam go chronić przed tym. Ale wiecie, abstrahując już od tematu osób, które działają w internecie i które publikują twarz dziecka, jakby pomijając to, myślę, że teraz każdy z nas, działając w social mediach i gdzieś tam pokazując się, mając te profile w social mediach, zastanawia się po prostu, czy publikować tą dzidzię swoją, czy też nie. Powiem Wam, że najczęściej pojawiającym się pytaniem u mnie jest właśnie to, kiedy pokażę twarz dziecka. Magda, kiedy Ty w końcu pokażesz twarz dziecka? I wiecie, to nie chodzi o samą twarz dziecka, tylko o wizerunek. Bo wizerunek to jest coś takiego, że na przykład idziecie ulicą, widzicie tą osobę z daleka i kojarzycie ją, wiecie jak mam na imię, jaki ma mniej więcej lifestyle, co robi w życiu mm, i tak dalej. W sensie możecie mniej więcej określić, kim jest ta osoba. I ja mam takie zdanie, że jako reprezentant interesów mojego dziecka muszę zadbać o to, czy ono w ogóle chciałoby się pokazywać w internecie. Żeby nie było potem takiej sytuacji, że ono za dziesięć lat do mnie przyjdzie i powie: mamo, co ty zrobiłaś? Co ty zrobiłaś? Jak ja jestem teraz w szkole przez ciebie postrzegany? Dlaczego ty pokazałaś, że ja na przykład korzystam z nocnika? Mamo, wiesz, że nic nie ginie w internecie, że są screeny, jak byłem niemowlakiem, jak się kąpałem w wannie, jak korzystałem z nocnika i jak ja mam teraz z tym żyć? Dlaczego muszę cierpieć za to, że ty Jakby żyjesz z tego, że pokazujesz swoje życie w internecie. No wiecie, takie dziecko na przykład w wieku osiemnastu lat w prezencie swojej dorosłości sprezentuje rodzicom pozew na przykład. No zdarzają się takie sytuacje już w Europie, także nie jest to jakaś wymyślona sytuacja. Montuję ten filmik i tak e, pomyślałam sobie, że nie dopowiedziałam jeszcze takiej ważnej sytuacji, w którym, w której na przykład jak rodzic publikuje wizerunek swojego dziecka, potem posyła dziecko do przedszkola czy tam do innej placówki. No i jest taka sytuacja, że na przykład jest grupowe wyjście, spacerek czy coś tam innego, co tam dzieci w przedszkolu robią, w każdym, czy tam w szkole. W każdym razie, no co, idzie sobie dziecko, ten wizerunek dziecka jest opublikowany, jest znany, no i idzie sobie jakaś randomowa Halinka i patrzy i poznaje, poznaje dziecko z internetu. No i co taka randomowa Halinka może powiedzieć? No dzień dobry, słoneczko, ja cię znam, mamusię twoją oglądam, uwielbiam was, jesteś cudowna, a jak po tym przeziębieniu twoim wszystko dobrze? No nie. Ja mojego dziecka w takiej sytuacji stawiać nie chcę. Myślę, że dużym błędem przez rodziców jest postrzeganie swoich dzieci jako swojej własności. Ja tak nie uważam. Moje dziecko nie jest moją własnością. Ja jestem jego rodzicem i ja muszę zadbać o rozwój, o jego rozwój, o jego bezpieczeństwo i według mnie jeszcze rolą rodzica jest pokazanie świata w pełnej okazałości jako wachlarza różnych możliwości, że nie szufladka i do tej szufladki zapakujemy dziecko, zamkniemy szufladkę i, i nie pokażemy nic więcej. Właśnie według mnie rodzica takim paradoksem jest to, żeby pokazać cały wachlarz możliwości, które może mieć dziecko, a w momencie według mnie pokazywania całego jego życia w internecie zamykamy mu jednak tę szufladkę, a może nawet pewne, mm, pewne kierunki życiowe, na przykład, nie wiem, chciałby zostać prezydentem <laughs> albo coś takiego. No w sensie chodzi mi o to, że po prostu możemy jakby zamknąć pewne drzwi dziecku przez to, że na przykład pokazujemy jego całe życie, ale, ale żeby nie było, możemy też otworzyć. No i właśnie to jest pewna taka, taki niuans, który rodzice muszą podjąć. No właśnie, rodzice. Uff, całe szczęście nie spoczywa na mnie tylko ta odpowiedzialność, tylko również na moim mężu, który, powiem Wam szczerze, że jest bardziej taki liberalny w tym stosunku. Ja mam takie poczucie, że chciałabym bardziej chronić ten wizerunek mojego dziecka, aczkolwiek nie chcę udawać, że go nie ma, no bo, no bo jest częścią mojego życia. Zresztą przez rok mama i dziecko żyją w symbiozie i ciężko mi by było udawać, że wiecie, że w ogóle nie urodziłam. <laughs> To by było trochę głupie. No ale w każdym razie chodzi mi o to, że wiecie, że po prostu nie czuję się do, do końca w takiej roli mamy, która, nie wiem, na przykład robiłaby zdjęcie niemowlakowi i pisała na Instastory: dzień dobry kochani, miłego dnia.
No nie. Myślę, że to jest kuszące, bo no nie oszukujmy się, dzieci i zwierzęta generują ogromne ilości zasięgów w internecie, ale jednak mimo wszystko ja się osobiście nie widzę w tej roli. Ale żeby nie było, ja nie chcę tutaj mm, oceniać kogokolwiek, bo nie jest to moją intencją, bo tak jak Wam mówiłam, niektórym drzwi się otwierają na różne ścieżki kariery, a niektórym przez to zamkną. To wszystko zależy od dziecka, od jego indywidualnych potrzeb, od jego charakteru. Ja po prostu wychodzę z takiego założenia, z takiego stanowiska, że skoro ja jeszcze nie znam temperamentu do końca mojego dziecka, nie znam do końca jeszcze jego potrzeb, to nie będę, nie będę decydować w tym momencie, czy właśnie pokazywać go światu, wiecie, w całej okazałości, w całych moich zasięgach, czy też nie. Bo co jeśli okaże się, że on będzie na przykład osobą zamkniętą, nie do końca będzie się czuł dobrze, jeżeli będzie miał już świadomość tego, że ogląda go taka ilość ludzi, no i po prostu będzie czuł się przez to, przeze mnie, przeze mnie niekomfortowo. No ja bym miała z tym bardzo ciężko i prawdopodobnie miałabym z tego powodu dość duże wyrzuty sumienia. Ale z drugiej strony może okazać się, że dziecko to jest urodzona dusza artystyczna, która uwielbia przemawiać do ludzi. Wiecie, jak to jest. No są takie osoby, które na przykład no, kochają przemawiać do ludzi. Ja, ja to zresztą też lubię. Yy, I jest na przykład, nie wiem, urodzonym aktorem i albo urodzonym śpiewakiem, albo urodzonym komikiem i po prostu od maleńkości uwielbia być przed kamerami. I wtedy takie drzwi, taka kariera otwiera się przed takim dzieckiem na przykład. Także mówię, no są plusy i minusy. Ja po prostu, no po prostu ja jestem taka ostrożniejsza w tym momencie. No i tutaj teraz przechodzimy do dalszej jakby dyskusji, która wiąże się z taką świadomością. Chodzi mi o to, że mm, bardzo często niemowlęta, noworodki nawet, są pokazywane w internecie już od razu, od kilku dni, e, kiedy są na świecie. I one nie mają te, do końca świadomości tego, że tyle osób je widziało. No bo co innego jak <laughs> widzi je na przykład, nie wiem, babcia, rodzina i tak dalej, czyli załóżmy dwudziestka osób, a co innego jak pokazujemy na przykład dziecko w internecie i ono nagle mm, jest obserwowane przez dziesięć tysięcy osób, albo sto tysięcy, albo i milion. No jakby to jest różnica. Dopowiedź numer dwa. Chciałabym zaznaczyć, że teraz w tym momencie każdy może wygenerować milionowe zasięgi, na przykład na TikToku, w momencie, kiedy filmik staje się wiralem, jakiś taki niepozorny, więc osoba, która nie działa w internecie, kompletnie nie działa, a wrzuci filmik na przykład na TikToka, musi zdawać sobie sprawę według mnie z tego, że może się tak okazać, że nagle następnego dnia Wchodzi na TikToka i patrzy, trzy miliony wyświetleń, pięćset artykułów na ten temat. No serio, może się tak zdarzyć. I nie, nie zgadzam się z tym, że wszystkie noworodki wyglądają tak samo. A nawet jeśli by wyglądały, to to nic nie zmienia, bo to jest właśnie ta osoba. Jakby nie umniejszajmy noworodkom, nie umniejszajmy no-, niemowlakom, bo to też są istoty, to są też ludzie, które jakby mają prawo do zadecydowania o różnych rzeczach, może w mniejszym stopniu, no bo wiadomo, rodzice decydują też o takich bardzo ważnych kwestiach, no ale jednak możemy wybrać, czy wstawić to zdjęcie, czy go nie wstawiać. No i właśnie ja powiem Wam szczerze, że czekam, kiedy mój syn po prostu sam będzie mógł powiedzieć: hej mamo, czy ja mogę coś powiedzieć do Twoich widzów? Albo hej mamo, wiesz co, nie mam ochoty robić z Tobą teraz zdjęcia. No, po prostu żyłoby mi się lepiej z taką świadomością, jakby on po prostu sam o tym decydował. Żeby to nie zabrzmiało tak, że ja coś mam do rodziców, którzy pokazują swoje dzieci w internecie, bo tak nie jest. Nie mam też nic do rodziców, którzy decydują się na jakieś kampanie reklamowe, żeby ich niemowlę było ym, na przykład twarzą jakiejś marki odzieżowej. Absolutnie do tego nic nie mam, bo wiecie, to jest wciąż dbanie o wizerunek dziecka, bo tam nie ma nic złego tak naprawdę. I wiecie, jeżeli rodzic jest z tym okej i są z tego korzyści dla całej rodziny, to to jest według mnie super. I pokazywanie dziecka ze smakiem, tak jak my sami byśmy chcieli być pokazywani, jest według mnie okej. Czyli dla mnie sytuacją nie okej jest content, który zakłada pokazywanie dzieci w różnych takich momentach, gdzie one nie do końca mogłyby sobie na przykład tego życzyć. To jest już według mnie niefajne, kiedy na przykład dzieci pokazywane są jak płaczą. I tak, z płaczem nie mam problemu, jakby wszyscy płaczą, faceci też, chłopcy też mogą płakać, ale tutaj nie chodzi o to. Tutaj chodzi o to, że dziecko jest na przykład twarzą ym, sytuacji, w której mogłoby się poczuć niekomfortowo, albo na przykład w kąpieli. Bardzo często widziałam dzieci w kąpieli, albo na przykład y, gdzie widać bieliznę. No, to już nie są, to, to wiecie co, to już dla mnie są już takie sytuacje, o, że ja czuję delikatny zgrzyt. Albo wiecie, niemowlę na golaska i tylko jakimś emotikonkiem zasłonięte to, to co ma być zasłonięte. No. No i co? I my mamy wierzyć, że na przykład na Instagramie ten emotikonek, ym, może jest, ja nie wiem, ja na przykład sobie teraz myślę, że może jest jakiś program, który usuwa ten emotikonek, no i co? I słuchajcie, naprawdę jest dużo takich kont i byłam już w takiej części internetu, gdzie naprawdę zastanawiałam się, co ci rodzice mają w głowie. I tutaj już niestety, jak ja staram się nie oceniać za bardzo ludzi, to w tym momencie miałam takie...
Nie, nie, wypisuję się z tego. No i koniec końców po prostu ja nie chcę mieć za bardzo do czynienia z takimi kontentami i no ja po prostu nie obserwuję, bo, bo po prostu szkoda mi takiej nieświadomej istoty, która ym, jest pokazywana w ten sposób, nie ma, te, nie ma takiej świadomości, a rodzic wykazuje się taką, takim trochę brakiem odpowiedzialności, aczkolwiek no co, można sobie machnąć ręką, powiedzieć, a dobra, za dwadzieścia cztery godziny to zniknie. Ale z drugiej strony sam fakt, że to jest, jest taki dla mnie słaby. Jeśli chodzi o pokazywanie dzieci w internecie, to też warto zauważyć, że to jest dopiero pierwsze czy drugie pokolenie, które będzie tak naprawdę pokazywane od samego początku w internecie. I wiecie, my tak naprawdę możemy tylko się zastanawiać, jakie to będzie miało konsekwencje. I tak, ja mówię trochę z innej perspektywy, z perspektywy osoby bardziej zasięgowej, ale tak jak mówiłam wcześniej, to jest dla mnie mało znaczące, bo tak naprawdę teraz wszyscy mamy z tym styczność. Pokazując dzieci na Facebooku tak samo, tak samo te zdjęcia nie zginęły, one gdzieś tam są w tej chmurze internetowej i nad konsekwencjami możemy się zastanawiać i ja jako osoba, myślę, odpowiedzialna, się zastanawiam. Wiecie, ja też nie, nie zamierzam się zachowywać, o Boże, widać jego twarz, szybko, musimy wymazać to i tak dalej. No nie, bo tak naprawdę, no co, jak będę nagrywać Instastory, Nikodem przebiegnie, czy tam Nikodem z tyłu będzie, no to no będzie, no i tyle. I, i tyle, bo jest człowiekiem i może go być gdzieś z tyłu widać. Chodzi mi bardziej o takie pokazywanie wizerunku, wizerunku, nie twarzy dziecka, ale wizerunku dziecka w takim mm, dość niefajnym kontekście. Więc, tak jak mówiłam, upaćkane, na golasa, w bieliźnie, w jakichś takich dziwnych sytuacjach dwuznacznych, w których można sobie pomyśleć dwuznacznie, upaćkane całe, któremu jest smutno, któremu jest źle, wiecie, no po prostu nie są sytuacje, w których na przykład rodzic powinien robić zdjęcie czy tam nagrywać, tylko zadbać o ten jego komfort emocjonalny, czyli na przykład pocieszyć się, jeżeli płacze, albo umyć, jeżeli jest całe brudne. No dla mnie to jest pierwsza rzecz, o której pomyślę, a nie o tym, żeby zrobić zdjęcie.
Dopowiedź numer trzy. Chciałabym jeszcze zaznaczyć, że są takie sytuacje, w których nie tylko w polskim internecie, na polskim podwórku, ale również na zagranicznym, gdzie my wiemy dokładnie, gdzie dziecko mieszka, gdzie dziecko chodzi do szkoły, czy tam do przedszkola, jakie dziecko ma, jaki dziecko ma pokój, jak wygląda pokój, jaką ma pościel, na co chorowało ostatnio. No generalnie wiemy, wiemy wszystko, czy jest zdrowe, czy jest chore, czy jest podziębione, czy może inne jakieś tam problemy ma. Wiemy generalnie wszystko. Każdą intymną sprawę rodzice niektórzy publikują w internecie.
No nie wiem, dla mnie sprawy intymne powinny być chronione przez rodziców, takie jest moje zdanie. I są pewne sprawy, których nie powinniśmy poruszać. Oczywiście o sobie możemy mówić wszystko, bo to jesteśmy my i bierzemy za to pełną odpowiedzialność, ale za dzieci też bierzemy odpowiedzialność, a nie znamy tych konsekwencji, więc odpowiedzialność prawdopodobnie jest jakby przełożona na potem. A ludzie często nie myślą o tym, co będzie potem, tylko żyją tu i teraz. Okej, jakby okej. Tylko pytanie, co na to ich dzieci.
I jeśli miałabym odpowiedzieć Wam na pytanie, kiedy pokażę twarz dziecka, to odpowiedź brzmi: nie mam pojęcia. Może wtedy, kiedy on sam zadecyduje, a może coś mi się zmieni w głowie za miesiąc i Wam go pokażę, nie wiem. W każdym razie na pewno chciałabym, żeby wyszło to bardziej od niego. To raz. Dwa, nie będę udawać absolutnie, że go nie ma, no bo on jest, istnieje. Będę Wam pokazywać to, co uważam za słuszne. Jeżeli chciałabym się z Wami czymś podzielić, na przykład e, ubranka, zabawki, książeczki, coś, co uważam za wartościowe, to na pewno to zrobię, bo, bo nadal tak jest. Podjęłam kilka decyzji dotyczących tego, e, że na przykład nie będę już odpowiadać na pytanie, kiedy usiadł, kiedy zaczął raczkować, e, kiedy stanął, e, kiedy czworakuje i tak dalej. Ze względu na to, że po prostu to jest szkodliwe dla tych mam, bo ja wiem sama po sobie, że to bardzo mm, sprawia, że tak porównujemy te niemowlaki, a to jest, to jest niefajne. To, to nie jest fajne, bo każde dziecko powinno mieć spokojny taki czas na rozwój i porównywanie do innych niemowlaków nie jest w ogóle fajne. Dlatego yy, w trosce o Wasze zdrowie psychiczne nie będę tego robić. Także tak wygląda mój stosunek. Zapraszam Was bardzo serdecznie do komentowania. Jestem mega ciekawa, co Wy o tym sądzicie. Dziękuję Wam za, bardzo za oglądanie. Wpadajcie na Instagrama i widzimy się w kolejnych odcinkach Buziaczki. Do zobaczenia. Pa!